Na samym początku chciałem przeprosić was wszystkich za moją bardzo długą nieobecność, bo zapewne niektórzy z was mogą mnie kojarzyć z kanału Świat Wrestlingu, gdzie to właśnie tam wcześniej nagrywałem dla was materiały. Teraz chciałbym zacząć nowy rozdział i od tego momentu wszystkie filmy z moim udziałem będą publikowane na tym kanale. A teraz zapraszam na odcinek. Gale W W E Elimination Chamber dwa tysiące dwadzieścia cztery i WrestleMania czterdzieści są już historią i można śmiało powiedzieć, że obie te gale były na bardzo wysokim poziomie. Oczywiście ile ludzi, tyle opinii, jednak dzisiaj przychodzę do was, by opowiedzieć, co działo się na tych dwóch eventach. Tak więc witam was, ja jestem Mikołaj z kanału Wrestling with Mickey, a to jest podsumowanie W W E Elimination Chamber dwa tysiące dwadzieścia cztery i WrestleMania czterdzieści. Zapraszam do oglądania. Pierwszą walką w karcie Elimination Chamber było starcie w kick-offie pomiędzy Kabuki Warriors a Candice LeRae i Indi Hartwell. Walka trwała niecałe dziewięć minut i zakończyła się ona zwycięstwem tej pierwszej drużyny, czyli właśnie Kabuki Warriors. Nie ma co się nad tym rozwodzić, idziemy dalej. Drugą walką, tym razem już w głównej karcie show, był żeński Elimination Chamber match o pretendentkę do pasa Women's World Championship na WrestleMania czterdzieści, gdzie mierzyły się ze sobą Becky Lynch, Bianca Belair, Liv Morgan, Naomi, która powróciła do W W E podczas Royal Rumble, Raquel Rodriguez oraz Tiffany Stratton. Walka ta była naprawdę bardzo dobra, każda z pań pokazała coś od siebie, a zwyciężyła Becky Lynch. Trochę może dziwić eliminacja Tiffany Stratton przez Liv Morgan, ale to tylko moje zdanie. Przechodzimy do kolejnej walki. A kolejną walką na gali był tag team match o Undisputed W W E Tag Team Championship pomiędzy mistrzami, czyli Judgment Day a New Catch Republic. Moim zdaniem zdecydowanie najlepsza walka podczas tego show. Niemalże co chwilę panowie dostarczali nam świetnych akcji i po prostu dostaliśmy pokaz dobrego tag teamowego wrestlingu. Judgment Day obroniło tytuły, a jakiś czas później dowiedzieli się, że będą bronić swojego złota na WrestleMania w ladder meczu. Przechodzimy dalej. Przedostatnią walką był męski Elimination Chamber Match, również o pretendenta na WrestleMania, ale tym razem do tytułu World Heavyweight Championship, który znajdował się w posiadaniu Setha Rollinsa. A mierzyli się w nim kolejno Drew McIntyre, Bobby Lashley, Kevin Owens, L A Knight, Logan Paul oraz Randy Orton. Ta walka, podobnie jak żeński odpowiednik tego starcia, wypadła również naprawdę dobrze i chyba nawet trochę lepiej. Dostaliśmy kilka fajnych spotów i sekwencji, atak A J Stylesa krzesłem na L A Knightie, użycie kastetu przez Logana Paula na Randym Ortonie, a walkę wygrał Drew McIntyre i to on zyskał prawo do walki z Sethem Rollinsem o jego tytuł na WrestleMania. Ostatnim starciem na gali był pojedynek Rhea Ripley z Nia Jax o Women's World Championship. Rhea występowała przed własną publicznością, bo gala odbywała się w Australii, a ona jest właśnie Australijką. Prawie piętnaście minut naprawdę mocnego starcia, gdzie to Nia próbowała wykorzystać swoją siłę ze względu na gabaryty, a Rhea natomiast chciała udowodnić swoją dominację. Udało jej się to i obroniła pas, a dzięki temu dostaliśmy potwierdzenie jej walki z Becky Lynch na WrestleMania o jej tytuł. A teraz przechodzimy już do WrestleMania.
Pierwszy dzień WrestleMania rozpoczęliśmy od pojawienia się Triple H'a, który to przywitał widzów na arenie i zapowiedział nową erę w W W E oraz walką Rhea Ripley z Becky Lynch o Women's World Championship. Podczas walki dowiedzieliśmy się, że Becky Lynch zmaga się z gorączką, ale pomimo tego zaprezentowała się naprawdę dobrze. Było to naprawdę dobre starcie, moim zdaniem nie dorównało ono jednak poziomem do walki Ripley z Charlotte sprzed roku. Rhea obroniła tytuł i teraz pytanie, kto odważy się jej postawić. Następnym starciem był tag teamowy ladder match o Undisputed Tag Team Championship pomiędzy A-Town Down Under, Awesome Truth, Judgment Day, D I Y, New Day oraz New Catch Republic. Tutaj akcja w ringu toczyła się niemal cały czas i jak to w ladder meczach nie zabrakło kilku świetnie wyglądających spotów, jak na przykład podwójny moonsault z drabin New Catch Republic, który Tag Team SmackDown zdjęli Theory i Waller, a Raw Awesome Truth i co najważniejsze R-Truth dostał w końcu swój WrestleMania moment. Następnie czekał nas tag team match pomiędzy Reyem Mysterio i Andrade, a Santosem Escobarem i Dominikiem Mysterio. Tutaj nie ma co zbędnie przedłużać, walkę wygrali Rey i Andrade, przechodzimy dalej. Później czekała nas walka braci Uso, czyli Jey kontra Jimmy i szczerze był to chyba największy zawód tej WrestleManii. Strasznie hypowana walka, na którą czekał tak naprawdę każdy i dostajemy po prostu wymianę akcji strikingowych i Jey wygrywa. Naprawdę wielkie rozczarowanie i idziemy do następnej walki. A kolejną walką był Six Women's Tag Team Match, gdzie naprzeciw siebie stanęły Bianca Belair, Naomi oraz Jade Cargill i Damage Control, czyli Dakota Kai i Kabuki Warriors. Tutaj również bez zbędnego przedłużenia bardzo przyjemny dla oka tag team match, gdzie wygrały Bianca, Naomi i Jade. Idziemy dalej. Po tej walce przyszedł czas na chyba największą sensację tej WrestleManii, a mianowicie starcie Gunther kontra Sami Zayn o Intercontinental Championship. Walka od samego początku do końca była emocjonująca, towarzyszyło jej naprawdę dobre tempo i śmiało można nazwać ją bangerem. Ostatecznie Sami wyciągnął tytuł z rąk Gunthera i został nowym mistrzem interkontynentalnym. Pytanie tylko, kto będzie jego pierwszym przeciwnikiem po zdobyciu pasa. No i czas na main event dnia pierwszego WrestleMania czterdzieści, gdzie zmierzyli się ze sobą Bloodline, w którego skład wchodzili The Rock i Roman Reigns, kontra Cody Rhodes i Seth Rollins. Zasada była prosta, jeżeli Bloodline wygra, to Cody będzie musiał następnego dnia walczyć z Romanem o tytuł Undisputed W W E Universal Bloodline Rules meczu. Tak też się stało i to właśnie The Rock i Roman Reigns wyszli zwycięsko z tego starcia, a teraz przenosimy się do dnia drugiego. Drugi dzień WrestleMania zaczęliśmy walką Drew McIntyre kontra Seth Rollins o World Heavyweight Championship. Gościnnym komentatorem podczas tej walki był C M Punk. Już w pierwszej sekundzie Drew McIntyre pod-, wykonał potężny Claymore na Sethie, a ten zdołał podnieść bark. Następnie akcja przeniosła się poza ring, gdzie mieliśmy sekwencję kontr z jednej, jak i z drugiej strony oraz oczywiście prowokację C M Punka. Walka zakończyła się zwycięstwem McIntyre'a, ale za długo nie mógł cieszyć się z mistrzostwa, ponieważ postanowił on po walce sprowokować Punka. Wykorzystał to Damian Priest, który zrealizował kontrakt Money in the Bank, stając się nowym mistrzem World Heavyweight.
Następnie czekało nas starcie pomiędzy The Pride, czyli Bobby Lashley i Street Profits, a Final Testament, czyli Karrion Kross i Authors of Pain. Można odnieść wrażenie, że ta walka była dużo lepsza od tej, którą zaprezentowali nam bracia Uso. Bubba Ray Dudley jako sędzia specjalny, który został naprawdę fajnie tutaj wykorzystany i kilka naprawdę fajnych sekwencji i tym w zasadzie była właśnie ta walka. Wygrała ją drużyna Bobby'ego po pięknym frog splashu Monteza Forda na stół. Kolejną walką był pojedynek pomiędzy L A Knightem a A J Stylesem. Nie był to ani dobry, ani zły występ obu zawodników i można powiedzieć, że ta walka tak sobie po prostu była. Koniec końców wygrał L A Knight po tym, jak wykonał Stylesowi B F T. Po tym czekał nas Triple Threat Match o United States Championship z udziałem Logana Paula, Kevina Owensa i Randy'ego Ortona. Dla mnie osobiście to była najlepsza walka na całej WrestleManii. Fajny smaczek przy wejściu Randy'ego Ortona, gdzie to Kevin Owens podwiózł go wózkiem pod ring. Logan kolejny raz udowodnił, że nadaje się do wrestlingu, a Owens i Orton po prostu świetnie tę walkę uzupełniali i widać było, że dobrze rozumieją się w ringu. Był śmieszny moment w postaci iShow Speeda, który to przebrany za butelkę Prima zaczął szczekać na Ortona, a ten odpłacił mu się R K O na stół komentatorski. Zwycięsko wyszedł tutaj Logan Paul, broniąc tytułu. Co-main eventem drugiego dnia WrestleMania było starcie Bayley kontra Iyo Sky o W W E Women's Championship. Co ciekawe, odbyło się tutaj bez ingerencji Damage Control po stronie Iyo, jak i bez Bianki Belair czy Jade Cargill po stronie Bayley. Była to po prostu czysta walka jeden na jednego, która zakończyła się zdobyciem tytułu przez tą pierwszą. Przechodzimy do main eventu. No i nadszedł czas na wielki main event. Można powiedzieć, że chyba największy main event w historii federacji, gdzie zmierzyli się Cody Rhodes i Roman Reigns o Undisputed W W E Universal Championship. Cody ma do skończenia swoją historię, zaś Roman ma do udowodnienia, że jest tym najbardziej dominującym mistrzem. Tam było tyle zwrotów akcji, że to głowa mała. Najpierw ingerencja Jimmy'ego Uso, który go szybko sprowadził i to dosłownie sprowadził na ziemię Jey Uso spearem poza stage na stół. Następnie próba wykonania trzech Cross Rhodes od Cody'ego, ale tak samo jak rok temu przeszkadza mu Solo Sikoa, czym odpłaca mu się John Cena za porażkę na Crown Jewel dwa tysiące dwudziestego trzeciego, tylko po to, żeby później stanąć twarzą w twarz po ośmiu latach w jednym ringu z The Rockiem. Rock wykonał na Cenie Rock Bottom, po czym od razu chciał przejść do ataku na Rhodesa, ale nagle usłyszeliśmy gong i na arenie pojawił się nie kto inny jak The Undertaker. The Phenom wykonał Rockowi chokeslam i po chwili zniknął. Na koniec dostajemy trzy potężne Cross Rhodes od Cody'ego. Raz, dwa, trzy i Cody Rhodes dokończył swoją historię i został mistrzem W W E. Nieprawdopodobna walka i szczerze mogę powiedzieć, że nie zapomnę jej nigdy. No i koniec, to było podsumowanie Elimination Chamber dwa tysiące dwudziestego czwartego i WrestleMania czterdzieści. Dajcie znać, jakie są wasze wrażenia z tych gal w komentarzach, a także jakie materiały chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Zachęcam was również do zostawienia łapki w górę, jeśli film wam się spodobał, oraz do subskrypcji na kanale, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. A tymczasem ja się z wami żegnam i do usłyszenia.